Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie test dwóch tuszy do rzęs, które są nowością na rynku i w ostatnim czasie zrobiły na mnie największe wrażenie ze wszystkich maskar, jakich do tej pory używałam. A jest to coś, ponieważ moje rzęsy są proste, krótkie, odporne na podkręcanie, więc nawet kiedy je podkręcę zalotką, one po pewnym czasie się prostują i niestety są praktycznie przeźroczyste. Są takie jasne, że kiedy ich nie pomaluję, ich po prostu nie widać. I mąż zawsze się ze mnie śmieje, kiedy się nie maluje, że Aga, weź załóż chociaż rzęsy. No i tak to u mnie wygląda. U mnie albo mamy spektakularny efekt z dobrym tuszem, albo nie ma go w ogóle, więc dzisiaj zaprezentuję Wam dwa tusze, które są w ostatnim czasie moimi ulubionymi i porównamy na dwóch połowach twarzy, który jest lepszy. Będą to totalnie dwie różne półki cenowe. Pierwszy tusz jest tanim tuszem dostępnym w drogerii i produktem polskim. Jest to Eveline Variete, czyli najnowszy tusz Eveline, który już pokazywałam Wam nieraz na kanale. On daje u mnie spektakularny efekt, ale przy nim musiałam sobie rzęsy podkręcać, żeby je pięknie wyciągnąć. Dzisiaj tego nie będę robić, bo chcę wyciągnąć z tuszu jak najwięcej i pokazać Wam, ile robi sam tusz. Nie chcę w żadnym stopniu mu pomagać, więc dzisiaj podkręcanie sobie pominiemy i zobaczymy, jak on daje radę bez podkręcania. A drugi tusz jest tuszem zagranicznym, dostępnym w perfumerii i zdecydowanie droższym produktem. Jest to najnowszy tusz Huda Beauty, który ma dwie końcówki. Jedna pogrubiająca, druga wydłużająca i podkręcająca. I tutaj używamy najpierw tej pogrubiającej, a później podkręcającej i wydłużającej, żeby tak jakby dźwignąć rzęsy i jeszcze bardziej je wyciągnąć do góry. Ostatnie dni zabrał totalnie tusz z Hudy i zawsze jak tuszowałam się innym tuszem, to i tak wykańczałam to wszystko tą końcówką wydłużającą z Hudy, więc wydaje mi się, że on wygra to starcie, ale zobaczmy, jak faktycznie efekt wygląda po obu stronach. Po mojej prawej stronie ląduje tusz Eveline. Oba tusze testowałam pod kątem trwałości. Na mnie one się ani nie odbijają, ani nie kruszą, nic takiego się nie dzieje. Z Hudą nawet raz zasnęłam i po obudzeniu się tusz był po prostu nietknięty. Ale trwałość, pamiętajcie, zależy też od tego, jak przygotujecie sobie powiekę, ponieważ kiedy powieka nie jest przygotowana za pomocą korektora i pudru, to prędzej czy później wydziela sebum i kiedy rzęsy odbijają Wam się na tej tłustej skórze, to ta tłustość skóry, czyli sebum, Wam ten tusz może rozpuścić. Więc pamiętajcie, że na trwałość tuszu też wpływa przygotowanie powieki, ale jeżeli chodzi o kruszenie się, to absolutnie ani w jednym, ani w drugim przypadku nic takiego nie zauważyłam. Przybliżyłam się do Was, żeby wszystko było dokładnie widać i zaczynamy na mojej prawej stronie od tuszu Eveline. Tak jak widzicie, nie mam na rzęsach absolutnie nic. Nie podkręcałam ich zalotką, one są praktycznie proste, skierowane w dół, więc zobaczmy, ile tusz sam w sobie da radę podnieść tych moich rzęs. Szczoteczka silikonowa, już mogliście wcześniej ją zobaczyć w zbliżeniu. I to, co mi się podoba w tym tuszu z Eveline, to to, że on pięknie rzęsy wyciąga. Ja lubię, kiedy rzęsy są wyciągnięte w takie cienkie koniuszki. Nie lubię pajęczych nóżek, jak się to mówi, na takie posklejane, brzydkie rzęsy. I też nie lubię nakładać na rzęsy wielu warstw. Wolę sobie dłużej wyczesać rzęsy za pierwszym razem, niż nakładać kolejną warstwę na już jedną zastygniętą, bo wtedy otrzymuję taki ciężki, nienaturalny efekt. Jeszcze troszeczkę zawsze resztką, którą mam na szczoteczce, przejeżdżam górę tam, gdzie chcę jeszcze coś wydłużyć ewentualnie. Dobra. I powiedzmy, że jedno oko mamy zrobione. Tak prezentuje się efekt na moich rzęsach. Możecie zobaczyć, że porównanie jest takie, jakie jest. <laughs> Niebo a ziemia. I z drugiej strony leci Huda. Tutaj mamy tak jakby dwa tusze w jednym, ale traktujmy to jako jedną całość, ponieważ razem one dają najlepszy efekt na rzęsach. Więc zaczynam od pogrubienia, czyli tej takiej stożkowej szczoteczki. I tutaj tak samo wyczesuję do momentu, kiedy efekt mi się podoba. Dobra, tak wygląda różnica z samym tuszem Volume na rzęsach. I teraz dokładamy sobie długości i podkręcenia. I ten tusz z tą taką delikatniejszą, mniejszą szczoteczką, on ma w sobie takie włókienka, które przedłużają nam rzęsy, bo oblepiają je i tym samym stwarzają efekt sztucznych rzęs.
Ten tusz z Hudy jest naprawdę bardzo trwały. Jak gdzieś się nim maźniecie, to on naprawdę ciężko się zmywa. Dół. I tak prezentuje się różnica. Po tej stronie Huda tylko jedna warstwa. Dla mnie to jest maks przy tym tuszu, ponieważ każda kolejna daje mi już zbyt intensywny efekt sklejenia rzęs. Oczywiście one będą grubsze i jeszcze dłuższe, bo te włókienka, które są tam zawarte, Wam je jeszcze bardziej podbudują i dźwigną. Można to zrobić, więc jeżeli lubicie taki efekt jeszcze bujniejszych rzęs, bardziej intensywnych, to tym tuszem dacie radę to zrobić. Dla mnie przy mojej delikatnej urodzie to jest maks, a ten tusz przy jednej warstwie już daje mi dość intensywny efekt, więc tak się to prezentuje. Niestety przy tuszu Hudy te końcówki jednak są grubsze, nie są tak naturalnie wyglądające jak przy tuszu Eveline, ale też przy Eveline te końcówki nie są tak mocno oblepione tuszem, więc rzęsy automatycznie wydają się być krótsze. Tutaj zdecydowanie mamy efekt sztucznych rzęs w tuszu, więc tak to się prezentuje. Ja powiem Wam szczerze, jak tak teraz patrzę, to faktycznie większy efekt na mnie robi Huda. Wrócę jeszcze do tuszu Eveline i spróbuję dołożyć drugą warstwę. Zobaczymy, czy uda się przybliżyć chociaż do tego efektu, który dała mi Huda i jak się to będzie prezentować. Druga warstwa tuszu Eveline dała mi zdecydowanie mocniejszy efekt na oku. Możecie zobaczyć, że Eveline ma tendencję do zbierania rzęs w takie kępki, ale nadal te kępki są zakończone cienkim koniuszkiem. Jeszcze słuchajcie, spróbuję wrócić do Hudy i do tego tuszu Volume, którego używałam na początku i sprawdzić, czy uda mi się zbudować jeszcze objętość, przybliżyć się do tej strony. Objętość zwiększona, udało się to zrobić bez mocnego sklejenia rzęs. Wydaje mi się, że jednak po stronie Hudy rzęsy są dłuższe, ale to dopiero zweryfikuję, kiedy odpalę to na komputerze. Tutaj możecie dokładnie zobaczyć różnicę. Ale powiem Wam szczerze, że ten efekt koniuszków cienkich jednak bardziej mi się podoba. I jak na tusz za około 15-16 zł, zależnie od tego, gdzie go kupujecie i czy jest na promocji, czy też nie, No to lepszego moim zdaniem tuszu w tej cenie nie dostaniecie aktualnie na polskim rynku. Także Variete z Eveline to jest must have do sprawdzenia, bo daje on naprawdę rewelacyjny efekt przy ogromnej trwałości, więc to jest must have do wypróbowania. Ale jak lubicie efekt puszystych rzęs, to wydaje mi się, że też warto spróbować Hudę, ponieważ możecie tutaj zobaczyć, że faktycznie daje na moich rzęsach efekt sztucznych rzęs. Dla mnie to jest efekt sztucznych rzęs. Wiem, że różnie do tego podchodzicie, bo możecie mieć rzęsy dłuższe. Na pewno on do długich rzęs będzie problematyczny, bo one będą Wam się jeszcze wydłużać, więc mogą Wam się po prostu odbijać w ciągu dnia na powiece, bo będą cały czas haczyć o Waszą skórę. Więc to miejcie na uwadze, kupując ten tusz, że przy długich rzęsach może być problem, ale przy krótkich rzęsach, kiedy chcecie je maksymalnie wydłużyć, to on to robi. Robi to najlepiej ze wszystkich tuszy wydłużających, jakich do tej pory próbowałam. Także tak prezentuje się to po obu stronach. Tusze dają dwa różne efekty. Moim zdaniem oba dają spektakularne, więc tutaj musicie stwierdzić, który efekt podoba Wam się bardziej i czy chcecie wydać na tusz więcej pieniędzy, czy też szukacie drogeryjnego, taniego polskiego produktu. Dajcie mi znać, czy próbowałyście tych tuszy, jak Wasze wrażenia i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!